Witaj, jestem Meridiana. Zapraszam Cię do świata moich medytacji i mis tybetańskich. Medytacja w pełni księżyca, światło i cień. Uchyl delikatnie okno. Kiedy już to zrobisz, usiądź lub połóż się wygodnie w miejscu, w którym nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Zamknij oczy. Poczuj, jak chłodny oddech nocy omiata Twoją skórę. Na niebie świeci pełnia. Ta pełnia jest cicha, jasna i silna. Zrób spokojny wdech i długi wydech. Z każdym oddechem coraz bardziej wchodzisz w przestrzeń ciszy. Przez zamknięte oczy zobacz jasny krąg księżyca. Jego blask jest czysty i kojący. To światło dotyka Twojej skóry, Twoich myśli i Twojego serca. Wdech, poczuj, jak światło wnika w Ciebie. Wydech, pozwól, by wszystko, co ciężkie, odpłynęło. Księżyc zna Twoje emocje. Nie musisz nic ukrywać.
Wyobraź sobie, że stoisz w świetle księżyca. Za tobą, za tobą stoi twój cień. Nie odwracaj się od niego. To część ciebie, część, która potrzebuje zrozumienia. Z każdym oddechem obejmij go swoim światłem. Nie walcz z nim. Pozwól, by został rozświetlony i przemieniony. Wdech, wdychasz światłość. Wydech, oddajesz to, co już ci nie służy. W świetle pełni nie ma winy, nie ma braku, jest tylko czyste bycie. Poczuj, jak twoje ciało staje się lekkie, wolne, jak serce otwiera się na spokój, jak twoja energia staje się pełna, kobieca i magnetyczna. Księżyc symbolizuje cykl, narodziny, wzrost, pełnię i odpuszczenie. Pomyśl, co dziś chcesz zakończyć? Co może odejść z twojego życia? Zrób głęboki wdech i oddaj to z wydechem księżycowi.
A teraz pomyśl o tym, co chcesz przyjąć. Czy będzie to światło, spokój czy zaufanie? Wypowiedz w myślach: jestem częścią rytmu wszechświata. Rozświetlam siebie i świat. Weź głęboki wdech i miękki, powolny wydech. Księżyc jest w tobie, jego blask i jego spokój. Zachowaj ten stan. Otwórz oczy i poczuj wdzięczność za te kilka minut, które właśnie sobie poświęciłaś.